Jerzy Hoffman.
Kim jestem?
Mam nadzieję, że jestem człowiekiem, a z zawodu reżyserem filmowym.
Kim jest mój Bóg?
Bóg jest najwyższym sędzią moich uczynków.
Co powiedziałbym Bogu, gdybym teraz przed Nim stanął?
Oto jestem. Sądź mnie, Panie.
Moje wyobrażenie piekła.
Kiedyś zaznałem głodu i pamiętam to uczucie. Głód i ból, ból fizyczny.
Nie mógłbym żyć bez.
Bez powietrza, wody, jedzenia, ludzi. Kiedyś myślałem, że nie będę mógł żyć bez papierosów. Jak się okazuje, mogę.
Co wzbudza we mnie obsesyjny lęk?
Lęk budzi we mnie świadomość, że mogę dożyć chwili, kiedy nie będę samowystarczalny. Nie chciałbym takiej chwili dożyć.
Moje ukryte marzenie.
Moje marzenie to jest szczęście mojej córki, moich wnuków, mojej żony, moich bliskich. No i ciche marzenie, że mój nowy film odniesie sukces.
Dar natury, który chciałbym posiadać.
Chciałbym umieć śpiewać. Tego zawsze zazdrościłem. Przez piękny śpiew jakoś przejawia się dusza ludzka.
Zawsze śmieszy mnie
Megalomania. Megalomania i samozadowolenie ludzi.
słowo, którego nadużywam.
Podobno nadużywam słowa mój Boże.
Zdanie o mnie, które zapamiętałem.
Nie zapamiętałem.
Co jeszcze chcę osiągnąć?
No chciałbym jeszcze zrobić 2, 3 niezłe filmy.
Co chcę w sobie zmienić?
Już teraz niewiele. Kiedyś chciałem schudnąć. Ciężko nad tym pracowałem. Dzisiaj już nie.
Co daje mi szczęście?
Szczęście dają mi osiągnięcia mojej córki, osiągnięcia moich wnuków, zdrowie mojej żony.
Najważniejszy dzień w moim życiu.
Myślę, że dzień moich urodzin. No, a w życiu samym dzień, który wróciłem z Syberii do Polski.
Jak chciałbym umrzeć?
Bezboleśnie i szybko.
Kim chcę zostać w pamięci innych ludzi?
No, chcę, aby pozostał poprzez swoje filmy i żeby nikt, przechodząc koło mojego grobu, nie powiedział, a to skurwysyn.
Jerzy Hoffman, reżyser, scenarzysta i producent filmowy. Największy rozgłos przyniosła mu ekranizacja trylogii Henryka Sienkiewicza. W tym cyklu powstały Pan Wołodyjowski, Potop oraz Ogniem i Mieczem.